Siemanko gołąbeczki, jest godzina za 10 dziesiąta. Byłem rano już u gołąbków, dałem im jeść, pić, wszystko przygotowane do ganiania. Pogodę mamy w miarę. Po wczorajszym morsowaniu żyję, jak widzicie. Tu mnie troszkę boli. Słabo oddychałem. No ale co? Ja cały czas trenuję swoją psychikę i swoje możliwości. No już dobiega właśnie 20 godzina postu. Oczywiście jest czwartek, kolejny. Już prawie rok moich postów czwartkowych. Bardzo dużo mi to dało. Gdzie jestem teraz? Już chyba jestem daleko. Mama tu gotuje coś, zupę jakąś, normalnie taki zapach jest. Uff, ale bym to zjadł. No ale czekamy. Jutro piąteczek o 7 rano się coś zje pysznego i będzie bardzo fajnie. Jestem dumny ze swojego morsowania, bo naprawdę <laughs> jak tam wsadziłem rękę, bo przecież tam za cholerę nie wejdę, nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji. Ale przezwyciężyłem to i lecę dalej. Dzisiaj będzie... Czekaj, dzisiaj wrzuciłem film. Jutro będzie w piątek rano film. Na wieczór wrzucę jeszcze z autobusu. Dla wszystkich coś się znajdzie, także i autobus, i że tak powiem, i gołębie, bo na gołębie za bardzo czasu teraz nie ma. No, dobra, ruszam. Poganiać. To tu tak pysznie pachnie. Jakiś rosół tu będzie chyba. Ech, się chciało zjeść. Trzymamy się mocno. A, no i dzięki za wszystkie miłe komentarze, kurde. Nie widziałem, żeby ktoś ganiał. No ale gołąbki są już przygotowane. Zobaczcie, jak te młode samice do tych pocztowych w parę idą. No tam chcą dawać. No, czeka na następną okazję. Idziemy, wypędzamy to towarzystwo. Czekajcie, gdzieś tu mój kij jest. Tu. Dzisiaj niewiele robię, bo jak mam post, to powiem wam, że nie mam siły. I odpuszczam sobie wszelkie prace fizyczne. Chociaż nie zawsze. No ale dzisiaj jest ciężko. Może po wczorajszym właśnie jeszcze. No, pędzim to, pędzim to. A, idą na Darka, pójdą. Ale czekajcie, przygwiżdżę. No, wróciły się. Boją się, nie wiem, czy to jest... Mi się wydaje, że to jest spowodowane tym, że jak je zostawiam tu pod siatkę i one sobie wychodzą, to ten wróblarz tu co i raz przelatuje i się boją później. Takie moje spostrzeżenie. U Darków nie ma nikogo. Przygwizdałem. Ale jeszcze dzisiaj cały dzień. Cały dzień, 4 godziny do ganiania.
Klatki wysprzątam. Posprzątam. Poodkurzam. I będę parzył bociany. No i się czarny nie odskakuje. No i idą na Darka tam. Mogłaby być. Ścisło chodzą tak małym kółkiem. Nie prują się na szczęście. Chyba będą schodziły do siadania. 5 minut polatały. Ale niech zbierają energię na bitwę. <laughs> Zobacz, jak szybko przebierają. Czyż to nie jest piękny widok? Wysokości nie ma, ale tak zdrowo, zdrowo. Najważniejsze, że zdrowo. O, tu gdzieś są. Nad kapuciakiem. O, w takiej odległości to nawet można powiedzieć, że daleko są. <laughs> O, boją się. Nie. O. O. Tyle udało mi się nauczyć, debile. Bo tak to potrafią sklepywać na łeb. Na szyję. Tak to przynajmniej jak stoi na tej budzie, to nie zejdą. No to co to jeszcze tutaj? Ciemne to są zawsze jakieś marne się trafią. No i dobra. Jeden raz się udało. Jezu, jaka bida, patrzcie. Zbieramy gołębnik do budy. Tu zaraz przyleci ptaszor i będzie płoszył. To już one sobie pochodziły tu pod tym, to wystarczy. Powiem wam, że krzyżują się tu na potęgę. O, tam zaraz się ciemniaczek zaparzy z tym kokiem. To ten, co tak przechodzi budę, ten czarny, to mu piórko przyciąłem. Tadam, dla poczty.
Bierę się za sprzątanie, przygotowanie klatek w kotłowni. O, sąsiad spędził za plecami. U mnie pocztowe wypuszczone, jedna ciemna nie chciała wejść. Pogonię mu. Pocztowe. A sio. O, tam ze dwa ciemne. Może. Ze dwa się podniosły. Cicho, tutaj. Poczta tam idzie. O, może wyjdzie słoneczko, może wyjdzie. Bałem się, zobaczcie, to pędzi, wypędzić to ciężko. No i poszły pocztowe. Ciemna nie chce z nimi chodzić. Jak moja ciemna nie chce chodzić z nimi, to co mówić, obcy? Coś miałem powiedzieć. Plany z moimi pocztowymi na przyszły rok? No tak ze 40 młodych pociągnąć po nich, a resztę posprzedawać. Jak będzie tyle. Na pewno będzie z tego. Że one się chowają jak nie wiem. No już jest jeden. <laughs> Nie no, wszystkie kolory to będę wynosił. Ten akurat przypadkowo wyszedł taki czarny, to lipa. No ale co, już go przecież nie ubije teraz. No ładnie się robi, ładnie się robi. Sąsiada usiadły. Ja klatki już prawie przygotowałem. Grubodzioba nagrałem w karmiku. Także cały czas tutaj sobie czymś miejsce sobie zajmuję. Dzisiaj nie mam siły tak naprawdę i jest tak trochę średnio do pracy fizycznych. Ale robię co mogę. Z każdym kroczkiem bliżej. Dzisiaj sprzątanie, wrzucę bociany do parzenia, jakieś perłowe może. Albo jasne może, nie wiem. Zobaczymy co tam. Może żołniki? <laughs> Jest tego do parzenia dużo. Kurde, patrzcie jak słoneczko wychodzi. Gdzie ty słoneczko jesteś? Gdzie ty jesteś słoneczko? To się popisuje, co się popisuje, co się popisuje. Dawaj na drzewo szybko skakuj. Nie, nie idę jeszcze do domu. Gdzie? No tak wygląda słoneczko. Dawaj, bo zaraz Darek przyjdzie do domu. Raczej Maciek i cię złapie te baranie. Usiąść nie chcę, do gołębnika wyjść nie chcę. Denerwujący gołąb.
Ona to jest normalnie niemożliwe, ona się tak popisuje cały czas, wam powiem. Co tu mi tu zostało? Para żółtych, siwy, szymel i dwa tygrysy, takie ciemniejsze. Patrzcie na kota teraz. Patrz na wariata. Zaraz skoczy na drzewo, tylko zobaczy, że idę w kierunku domu. Zaraz na tym drzewie będzie, patrz. Ach, kurde. Kurde, tam jakiś jasny składowy. Chyba genio wypuścił. Ta. Leci coś tu. Tak, tak. Lecą jasne deresie. On tam klepią nad nim. Te deresie to cwane, nie do złapania już. O. A tutaj jasne, proste. A to jeden jasny i Budapeszt koroniaty łapciaty. Kiedyś też tutaj do mnie wpadał. Miał chęć, ale... Zobaczcie. Żałobnik to żałobnik jest jakiś. No, już są blisko. To cwane. Cwane ptaki. Nie ganiane, tylko takie wypuszczone, to najmądrzejsze. Niepłoszone, zerwie się. Tam gdzie się zerwał, tam usiądzie. Chociaż nie zawsze. Mocno karmimy, kukurydza nasypana, słonecznik już zeżarty. Czekamy na sąsiadów. Przyjdą tu czy nie przyjdą? Pogoda piękna, czekamy, czekamy. Chociaż z pocztowymi to problemu nie ma z parzeniem. Dwa to para i wszystko. Biały z białym, <laughs> najważniejsze. Młoda samiczka do tamtorocznego samca, największego, najogromniejszego. W parę idzie jak zła. U sąsiadów. Sąsiada jeszcze dwa latają, trzy. O, samiec w las. Coś ta ciemna jakaś nie chce wejść. No i jest sytuacja, zobaczcie. Przerażone gołębie, bo tu wroniaki jakieś latają, całe stado. Mówię, jakiś lot przyszedł. Lot wron. <laughs> Jak pięknie latają. W kupie. Można się pomylić.
No jakbym popędził teraz, to na pewno by był przerażony. Ja ten sąsiad nie gania. Może on czeka na mnie. Goni igła. Chyba igła. Och kurde, dziadostwo, zobaczcie. Słońce się pokazało, to sklepało. O dziady jedne. Ojejku, jejku. Słońce, mówię, fajnie słońce, a to się im za ciepło zrobiło. Zobaczcie, co słońce zrobiło z nimi. Kurde, klepu, klepu. Tu jeszcze trzy chodzą. No gania igła, gania. Chodzą. No coś za coś, słoneczko, to i gołębie szaleją. Ale idą tu na sąsiada, może być ścina dzisiaj. Może być, pięknie kręcą. Ale fajnie biją. Taką bystrość mają w sobie. Już im te drugie siadanie tak słabo wychodzi. Nie przekręciły. O, teraz. Tak. No dobra, 11:20. Albo mi się wydaje, albo tam siedzi jakiś ciemny groch. Obcy. Bez kitu. Siedzi obcy ciemny groszek. Czekajcie, bo się zerwie. Zielono ma tego. Ładne. A ja nie zauważyłem, kiedy wpadł. Nikt nie ganiał tak naprawdę, tylko igła. Ale kiedy on tu wpadł? Igły by tak nie chodziły. Sąsiad ten, jak on się nazywa?
Tadeusz ma ciemne, ale to na pewno nie jego. Zaraz zobaczymy. Zobaczcie, sztuka jest. Kurde, tak z niczego se poganiałem, patrzcie, siedzi. I nawet na budę nie muszę wchodzić, zobaczcie. Zleciał. I wleciał. Może to mój jaki? Ładny, ciemny. Ale tak się spojrzałem na gołębnik, to jest właśnie, to jest oko hodowcy. Znaczy, tu hodowcy. Nie no, żartuję. Oko gołębiarza. Spojrzałem, patrzę, no coś mnie tutaj jakoś się tak świecił. Naprawdę się świeci, jest tam. Ja mam bardzo podobną, tu jest samiczka, ale ona tak się nie błyszczy. Tamta jest naprawdę piękna. Tu jesteś. Zaraz złapiemy, zobaczymy, co to jest. Jest, zobaczcie, ma takie czerwone kropeczki. Fajna groszka. Tutaj, kurde, piórko jej się wyrwała, ma taką zapinkę. Mocną. To może być igłowa, bo ma czerwone kropki. Tu a igła takie czerwone znaczki to robi. Trzeba się dopytać igły. Pani igła. Bo by to chowa, ładne to. Żartuję, za dużo mam tych gołębi. <laughs> Do sprzedania jedyne 20 zł, na targu po 20, u mnie też 20. Dowiemy się, czyja to, ale fajna, fajna. Chociaż ja lubię te jaśniejsze, takie jak są na szyi, no ale znowu mi się zaczęły te groszki podobać. Się pytam na targach ludzi, jak czysty, taki jak ten. No zobaczymy, zobaczymy, co w tym roku mi do głowy strzeli. Tak, zarzuciłem mu tą wylotkę, mam jeszcze dwie wylotki takie. Jedną na białym ogonie, taką najbrzydszą, żółtą. Jakoś ich się trochę narobiło w tym roku, nie wiem z jakiego to powodu. Tutaj żałobniki perłowe, to jest matka, tam jest syn. Syn ładniejszy niż ten drugi syn, ten co tak mi chodził, samolot taki. No i tutaj te koki czerwone łapciate. One, mam nadzieję, że się szybko zaparzą. Także klatki porobione. Zimy jeszcze tak naprawdę zima 22 przychodzi, a my już czekamy na wiosnę. No i nie zdążyłem, zobaczcie, sąsiad akurat spędził siadaniem, akurat tutaj kolega do mnie zadzwonił, poszedłem do domu, wykawę se trzasnę po tej 12. Dobra, o 13 poganiamy. O, zobaczcie, 13, sąsiad już się zamęczy. Już nic z tego nie będzie. Gania co chwilę.
Uciekają. Zapędzamy perłowiaki, jaśniaki. Ojciec mówi, że one już pół godziny chodzą, to czyli one nie usiadły wtedy. Ja sobie spokojnie kawę dopiłem. Deresie gruchają. Boże, jakie tu się pary porobiły, to ludzie. Perłowe zwołuje. Lecą. Dawajcie. A tak! Dawaj ta. No może zobaczymy. Idą, idą. Kurde, zobaczcie. Nie mogę ich teraz do kupy zebrać. Tak się rozwaliły. Świniaki. Nie mogę tego żałobnika, nie wziąłem kija do ganiania. Tylko tak. Kurtką rzuciłem.
Bo chore gołębie się zerwą.
Chore. Chorych to tu nie ma, chłopie. Chore.
Wiedziałem.
Nie chcą przyjść, moje nie chcą odejść. Tu z 5 sztuk nie chciało się zerwać.
Nie bój się.
Nie chcą iść. Chociaż jest blisko, blisko. Tego jastrzębia brakuje, tato.
Czego tam?
Jastrząb by im pomógł. Pa, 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 może teraz.
A jest
Co?
ich połow
Nie.
siedzi, kurwa.
Może teraz. Kurde, jak blisko brakuje. Zobacz. Jak tak to z tymi perłowymi to się łapały.
Będę ścinał. No się kurwa rozwala się kurwy.
Pa. Ach, to dziadostwo jak.
A to jest połow ile ty gołębi ma?
No i to garstka została.
Co ty gołębinów jest?
Nie, nie wiem. Tu
Wyłapali kurwa.
wyłapali mnie.
Cały czas się jebią. Cały, mówię, o, na jesieni już zarobię parę złotych.
Nie. E? Ale ładnie poszły.
No bo zarobię parę złotych. Bo zarobię.
Maruda.
Nie maruda pierdolić maruda. Kurwa, chodzę od małego.
Po co mnie uczyłeś tych gołębi?
Się uczyłem. Ale mądrze nie uczył.
No to mądrze, zobacz, jak ładnie chodzą. Źle? Co tu?
Ale to jest połowa tego, co było.
A co tu? No bo połowa jest zamknięta tam.
A.
Tam jest zamknięta połowa, zobacz.
To też wypuszczę, żeby to
O, cicho, cicho, idą, idą.
będę ścinał, kurwa. Matek nie gwizdże, to ty gwizdże.
A po co mam gwizdać?
Puszczasz, kurwa, że ludzie ci dali puszczać, a później za 5 złotych chcesz złapać.
Jeden wystarczy. Wystarczy, że jeden gwizdże. I patrz, jak uciekają tam, no.
Za 5 złotych chcesz złapać.
Tak jak wtedy tam poszły, to teraz w ogóle nie chcę chodzić. O, idzie jastrząb, zobacz. Jest jastrząb.
Jest?
Jest, wali w jego.
O, to będzie ścinał.
Zobacz, pa.
O, już.
To ja to czy To siwy, kurwa.
Co ty? Minął jego, idzie w nasze. <laughs> Nie, jastrząb.
Siwy gołąb, co ty kurwa.
Poszedł, na bok poszedł.
Sam nawet nie wiesz co to jest.
Idzie za ciemnym.
Tak?
No.
Pierdolony?
No. Tak. Patrz, jak uciekły. Goni naszego ciemnego, tato.
Jego.
Wali nasze, patrz.
To skurwysyni zobacz.
Leć tam, leć.
Jest tu, jest.
Idzie do niego, cicho.
Teraz maczkowe jest.
Nie, zawrócił, zobacz.
Tu jak klucze, kurwa, poszło. Tu widzi chuj, tu widzi, że to zła.
Tu widzi, że to takie słabe, słabsze i tak się to... No, idzie. Cicho, blachę trzeba wziąć.
Kurwa, będzie.
Co on tutaj chce? I już. O, ty ich uciekły do siadania, zobacz.
Chuj, ich na dół poszło.
Już poszły na dół.
I teraz, żeby twój jeden był, to by co?
Ale je walił, rozwalił, patrz, jak je rozwalił.
To by wszystkie złapał.
Pa, jak poszły do niego teraz.
To nasze?
No jak? Poszedł tam za jednym, zobacz. Jego już siedzą. Minął jego gołębie nasze zaatakował. Tato, jakie to nieszczęście. Zobacz, co się dzieje. Nam tu rozwala.
To kurwa leci, patrz jebany.
No leci.
Tak!
Poszedł, zostawił je. Ale rozwalił nasze. To kompletnie je rozwalił. Całe niebo. <laughs>
Lot, chuj nie lot.
No nie.
Tyle lat masz ten lot.
No.
Kurwa, i one kurwy, nie wiem, ja nie wiem.
I nie daj spać. Przy kawałek jastrzębia przeleci i one.
I one kurwa, jastrzębie, ale spadają do ludzi, siadają same, kurwa.
Nie daj spokój. No spadają do ludzi tam. Cicho, tu leci coś.
Że to chuj się.
Wrona.
Wrona nie bój się, drugi jak to podniesie.
Na pewno gdzieś tu jest drugi. Ona tu nad larmą nie kracza. Sąsiada mądrzejsze uciekły ładnie. Schowały się do... Zeszły w dół.
Kurwy gołębie.
I idą, idzie znowu.
No i tu leci peszcz. Peszczy tu, już się gołębina boi.
Już się boi.
I kurwa taki.
Zobacz, do niego powpadają zaraz.
No, wpada?
No jak nie, już coś tam wpada.
Co? Ale wpadł do niego?
Nie.
No. Przyjdzie tu do domu. To kurwa wpada frajer. Tak. To jest czarny kurwa.
Już jest. Już jest, zobacz.
Co?
Jest już.
Hej! Skurwysyn tu wali. Czarny, za czarny kurwa. Pierdolnie kije.
Cicho, narka się rozwali. Pa.
Co?
Przyjdą, tu wpadną.
Co tak?
Idzie, idzie. Zobacz.
No to.
Białego. I nie wiem, czy coś się podebrał.
Tam pada tam naszych 20, jego kurwa wszystkie.
Co?
Jego taka kupa tam parę sztuk.
Zobacz, co się dzieje.
Tu jest, co?
Tyle, co te kurde, zobacz.
Jest znowu?
No jest tutaj, idzie znowu.
To kurwa szmat.
No za tym białym nie odpuści mu. Tam poszedł.
A biały gdzie poszedł?
Tam.
A ja, bo takie słowo.
No nie odpuści go, teraz to go chwyci.
No. Kurwa, kurwa.
Ale zszedł tam w dół.
No to zaatakował.
No.
Ta.
Może nie wiem, kurwa.
Oj, nie wiem, zobacz, coś tu się dzieje.
No tak wierzę, kurwa, że biorą tych, kurwa, na tych najbardziej.
Nad budą naszą. Przerażonych.
Co?
Najbardziej przerażone.
No ale chorych, kurwa, chorych tak jak.
Chory był. Ja wam powiem, że ten Meksyk mam z tym tatą. Nie wziął go, jest ten biały tam.
Nogi nie wystawiają.
Nie wziął go.
Co?
Nie wziął go.
Nie wiem, to jak?
Nie wziął go, bo tam poleciał. Będzie po białolocie, bo tam się czepia, mimo że...
Baby niejednakowej gołębie nie.
A nie. Ale mu tam pasuje. No i zobaczcie, i teraz tam lata, teraz padnie.
Tam u niego zostać, kurwa.
Lata tam się kręci. Te to w niebiosach są. Ale ten nie rozwala, zobaczcie.
Czemu to?
Pada?
Jak to nagrywa, bo nagrywa.
O Jezus.
No to nie, to
Nie chcę tu przyjść już. Patrzcie, tutaj sąsiada są, a tam nad nimi ten czarny. U mnie jest tyle, tu lata, tu rozwalone, tu tyle gołębia tu jest. Ale on już tam mu się spodobało. Już tam, tylko tam. Jeszcze nie wpadł, ale zaraz pewnie. Czaposza. Nie, już tutaj jest bardzo blisko. Klepie. O.
tamten zagrodził.
Może teraz poznał. No dzisiaj śmiesznie było, poganiało się, sztukę się złapało. Berlin
A ja
Berlin już nie ma siły.
patrzę na te dymy, to mi tu. To ta czarna do niego tam kłada, ta czarna. To twoja?
Moja? No. Do Kargula. Tam widzi gołębie, że siedzą pewnie. Leć, to stary. Stary Berlin. A ciekawe, coś tam mogło u sąsiada zostać. O, coś tam. Chyba nic. Chociaż może coś tam zostało. Usiadły. Moje zbierają się z niebios. To u mnie też może być jakiś ciemny, nie mówię, że nie. Może być. Może być, ale jak one tak się dają, to po ataku przerażone. Deresie bardzo są przerażone. Zauważyłem, że teraz jak coś atakuje jastrząb, to potem ciężko je tutaj znaleźć.
Zobaczcie, co się stało z tą, jak ona się nazywa. Poszła. Krzychu, poszła. Jak ona się nazywa? Toplerka. Tam gdzieś. Tam gdzieś nad Marcinem ją pociągnęło. <laughs> No ona masłówka. Ojciec mówi na nią masłówka. Jeszcze dwa chodzą, to może tu jakoś... No ona na 100%. Może przepaść. Nie. Wali. Poznała. Z Deresiem chodzi. Odżyła ci powiem, Krzysiu. Z Deresiem ją sparza. Dereś tam szaleje coś. Jezu, zobacz jak. Ej, ty. Tu prawo, w lewo, zakręty robi. Boi się jastrzębia. Jak ona tak odskakuje, to jej tutaj w przyszłości. Bududuj. Toplerka. No dobra, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć. Dzisiaj sztuka złapana, bardzo ładna, ciemna. Dereś ucieka. Poszedł Dereś, gdzie jastrząb? Do domu ty. Będziesz się tak kręcił, to zginiesz. Pozdro.